Witam Państwa bardzo serdecznie. Pora na granie o punkty tygodnia, czyli szansa na dodatkowe punkty właśnie na teraz. No właśnie. I mamy oczywiście tę zagadkę tygodnia, która jest nie ladą wyzwaniem. Nie lada wyzwanie to jest oczywiście. Polecenie do tej zagadki brzmi: ułóż słowo zgodnie z liniami. Czyli z tych liter, to co widzicie na ekranie, trzeba je z tych liter przekierować do właściwej kolumny. Albo do kwadratu. To co widzicie tutaj. Na pewno dobrze Was skieruje z linią. I jeżeli znacie to słowo, to wystarczy je wpisać na adres mailowy kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Do wygrania nawet pięć tysięcy punktów. Nagroda składa się z dwóch części. sto punktów to jest nagroda gwarantowana, plus cztery tysiące dziewięćset punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na pięć pytań w ciągu trzydziestu sekund. Dobra, zrobimy tak. Poproszę o zagadkę na pełny ekran. Dobra, ja na chwilę oczywiście zniknę. Oczywiście na ten czas. Także ja bym bardzo prosił. Zagadka na pełny ekran. Okej, już mamy. Musicie się dobrze przyjrzeć i dokładnie przekierować. To co? Damy co? Na trzy minuty, tak? Mówisz mi? Reżyser mówi, że tak. Dobra, trzy minuty. Czas ruszyły. No i czekamy na wasze zgłoszenie. Kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. I dopiero wtedy w trakcie programu Granie o Punkty, czyli już jutro o godzinie osiemnastej, rozstrzygniemy tę zagadkę. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. I kto już wie, o jakie tu słowo chodzi, musicie się dobrze skupić i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Dwie minuty i dwadzieścia cztery sekundy już na zegarze, a my czekamy na wasze zgłoszenie. Na adres kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Kto jest na to odważny i gotowy, to zapraszam was serdecznie. Czekamy. Do, dokładnie z tych liter trzeba je dokładnie przekierować. Zgodnie z linią to, co leci.
Także powinno być prościej. Macie oczywiście czas tylko do piątku. Przypominam, czyli do jutra, do godziny osiemnastej. Minuta trzydzieści już. No i czekamy na wasze zgłoszenia ciągle. Kto już wie? Minuta dziesięć. Czekamy. Ja trzymam za was kciuki. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. No i czekamy. czterdzieści pięć sekund. Czekamy. No, to nie lada wyzwanie. Musicie się dobrze się skupić. trzydzieści sekund. Czekamy. Kto już wie? Uwaga, dwadzieścia sekund. dziesięć sekund. I uwaga. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, panie i panowie, wracamy do studia. No i czekamy. Kto już wie? Chyba tego nie wiedzą, podejrzewam. To za mało jest rzeczywiście, jak kierować z linią do właściwych miejsc. A może jest akurat jedna osoba, która już ułożyła bardzo dobrze, kierowała linią i zna to słowo, to niech pisze na adres mailowy. Kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać wtedy jeszcze słowo znam. I wtedy możemy podać się w trakcie programu na żywo linka do Mika. Dobra, e, co robimy? Damy jeszcze może dwie minuty na dogrywkę. Dobrze, dwie minuty macie jeszcze dodatkowo. Czekamy. <laughs> Dobrze. Kto już wie, czekamy.
pięć tysięcy punktów nawet do wygrania w tym tygodniu. Także to niesamowite. Nagroda składa się z dwóch części. sto punktów to jest nagroda gwarantowana, plus cztery tysiące dziewięćset punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na pięć pytań w ciągu trzydziestu sekund. Czekamy, zapraszam Was serdecznie do, do zabawy. Aż ktoś mi reżyser zrobił dziwnego minę. No właśnie. Ja trochę wyciszę muzykę, żebym lepiej, żebyście mnie dobrze słyszeli. Kto już wie, niecała minuta już, a my czekamy na wasze zgłoszenia. Na adres kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam, z n a m. Czekamy i kto już wie, to zapraszam. Chyba tego nie wiedzą, podejrzewam. Dobra, ja to już się szykuję, żeby wszystko było sprawnie. I kto? Macie oczywiście czas tylko do jutra, do godziny osiemnastej. To, co kieruje Was linia, to dokładnie macie trafić właściwą literkę. I dokładnie macie pasujące słowo. Macie na to czas. Uwaga, jeszcze macie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. W takim razie przekonajmy się, mamy zero. W takim razie kto już wie? <laughs> Kto już wie? Śmiało zapraszam do studia. Kto już wie? Czekamy. Kto jest naszym numerem jeden w M J T V Polska w naszym programie?
Szybciutko, szybciutko!
Szybciutko!
Szybciutko, szybciutko! Szybciutko, szybciutko!
Szybciutko, nie ma na co czekać.
Szybciutko, szybciutko!
Kto? Kto już wie, to zapraszam Was. To bardzo ważne. Bardzo poważna sytuacja. Za chwilę muszę się pożegnać z Państwem. Jutro oczywiście rozstrzygniemy tę zagadkę.
Kto? Co robimy? Jaką masz informację? Dostałem na uchu. Dobrze, zrobimy tak. Macie oczywiście czas tylko do jutra do godziny osiemnastej. Regulamin naszej zabawy programu Granie Punkty Tygodnia znajdziecie na stronie internetowej M J T V Polska. Link zostanie podany w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie Punkty i do programu Granie o Punkty Tygodnia. Zapraszam Was na jutro na godzinę siedemnastą w Granie Punkty Tygodnia i na osiemnastą w programie, w programie Granie o Punkty na stronie internetowej M J T V Polska. Dziękuję za teraz.